Kochamy ten świat. On jest nami i nas zmienia.
Od jakiegoś czasu myślę o tym. Może inni też tak mają.
My uważamy, że jesteśmy nadzwyczajnie mocni i panujemy nad
Sprawdzam Facebooka co 5 minut.
To chyba jest tak samo jak z każdym uzależnieniem.
Non stop jestem online. Nawet jak się w nocy przebudzę, to muszę sprawdzić Facebooka.
tym. Coraz więcej osób ma wielką potrzebę uczestnictwa w pewnej globalnej przestrzeni, dotarcia do każdego w każdym momencie.
Przychodzi taki Mark Zuckerberg i dokonuje wielkiego odkrycia. Oto wspaniały, wspaniała ziemia niczyja, niezagospodarowana. Naści Facebook, możesz mieć w ciągu jednego dnia 500 przyjaciół.
Mam pewne grono znajomych, które się powiela i w rzeczywistości, i na Facebooku.
Prawdziwego przyjaciela poznaje się w biedzie. Otóż przyjaciele z Facebooku, jak pan doświadczy biedy, nie przyjdą z pomocą.
Jeżeli coś ma nas zabić, to zabije nas sieć.
Nie można być uzależnionym od gier, bo gry to jest część życia tak samo jak wychodzenie do szkoły. Teraz każdy gra.
Wrzucam jakieś zdjęcie, stylizuję na, że gdzieś tam jestem i wpisuję, że jestem nad morzem. I ostatnio miałam taką sytuację, że parę osób się nabrało, że byłam nad morzem, w chałupach na plaży, a tak naprawdę byłam na balkonie na Ursynowie. To jest super, że można aż tak naginać rzeczywistość.
Rzeczywistość idzie w odstawkę. Jest ta wyobrażona, wyimaginowana, komputerowa, czy tylko w naszej głowie gra, gdzie ktoś może tym przewodzić, niekoniecznie, jest graczem, stworzył swoją postać, ma swój nick, ma swoją nazwę, ma swoje statystyki I w to wchodzimy.
Testujemy, przerabiamy, komentujemy, wchodzimy w cudzą intymność, ujawniamy własną intymność.
Mówimy tylko wyłącznie o tej grze. Nie mamy podziału na kolor skóry, wyznanie, rasę, wychowanie, środowisko, to gdzie pracujemy, gdzie chodzimy do szkoły, gdzie chodzimy na uczelnię, ile mamy lat, chociaż z wiekiem jest już pewien podział, bo jednak głosy przed mutacją się różnią od tych po mutacji.
Jak ładnie wyglądam w ciągu dnia, to znajdzie się jedna osoba, która powie: słuchaj, ładnie wyglądasz, nie? Ej, fajnie, zajebiście. Natomiast na Facebooku jak wrzucę sobie jakieś zdjęcie swoje, to od razu jest tam, wiesz, 5 lajków, 6 lajków i tylko, wiesz, sprawdzam sobie, ile osób polajkowało. To jest śmieszne.
Te klikania na różne polub, nie polub, oddal, przybliż. Proszę Państwa, no naprawdę <laughs> miejmy trochę samodzielności i osobowości autorskiej.
Ja sobie zdaję z tego sprawę, że to jest idiotyczne, ale nie jestem w stanie się od tego odłączyć.
W sieci jest bardzo łatwo podłączyć się i bardzo łatwo odłączyć się. To jest taka luksusowa odmiana przyjaźni.
A w takim tym świecie za oknem, za monitorem, no to jest trudno. Teraz zabiegani wszyscy, zalatani, nie patrzą w twarze. Więc czemu nie można siedzieć po prostu i rozmawiać przez mikrofon? Nie?